Czy posiadanie czy wychowywanie dzieci jest obowiązkiem, moralnym obowiązkiem wobec społeczeństwa. Chciałbym się podzielić jednym z argumentów z tej debaty, który wydaje mi się najbardziej interesujący. Argument będzie dość prosty. Trzy przesłanki też trzeba będzie troszeczkę uzasadnić. Po pierwsze, odpowiedzialność za przyszłość, za przyszłe społeczeństwa to jest nasz moralny obowiązek. To znaczy jesteśmy odpowiedzialni nie tylko za nas, ale także za tych, którzy będą żyli po nas w przyszłości. Zobaczcie, że uważamy, że mamy zobowiązania wobec kolejnych pokoleń, na przykład w trosce o środowisko. Chcemy zostawić ziemię jakby nie w gorszym stanie niż ją zastaliśmy. A to pokazuje, że mamy jakąś powinność wobec przyszłych pokoleń. To było, żeby uzasadnić pierwszą przesłankę. Druga przesłanka będzie taka, że życie, które wiedziemy my, czy nasi rodzice, dziadkowie przed nami, te życia nasze nie były obciążone opieką nad starszymi. To znaczy mieliśmy szkoły, drogi, działającą w miarę administrację państwową, służbę zdrowia. To znaczy chodzi o to, że my nie mieliśmy takiego problemu jak do tej pory, że i nadal nie mamy, że jakby opieka nad starszymi ludźmi jest problemem społecznym. Trzecia przesłanka, którą też trzeba będzie trochę uzasadnić. Jeżeli dzieci nie będzie, czy będzie ich coraz mniej, to nie przekażemy takiego świata naszym dzieciom i wnukom. Takiego świata, w jakim my byliśmy. Świata, w którym opieka nad starszymi nie była problemem społecznym. Trzeba to oczywiście uzasadnić. To znaczy, zobaczcie, przyszłe społeczeństwa, w których będzie mniej dzieci, będą wiodły coraz bardziej obciążone opieką nad coraz większą liczbą staruszków, nie?
To to jest masakra.
Jeżeli macie jakiś pomysł, jak można podważyć ten argument, to też koniecznie dajcie znać.